Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Podstawą graniastosłupa prostego A B C D A′B′C D′ jest romb A B C D. Przekątna A C' tego graniastosłupa ma długość osiem. Zaznaczmy, przekątna A C', to niech będzie tutaj osiem. I jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem trzydziestu stopni. Chodzi o ten kąt. Tutaj mamy trzydzieści stopni, czyli kąt między tą przekątną a przekątną rombu podstawy naszej. Mhm. Dalej mamy przekątna B D' jest nachylona do tej płaszczyzny pod kątem czterdziestu pięciu stopni. B D', czyli ta przekątna, jest nachylona pod kątem czterdziestu pięciu stopni, czyli tutaj zaznaczamy czterdzieści pięć stopni. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Jeżeli tu mamy czterdzieści pięć stopni, tutaj mamy dziewięćdziesiąt stopni, to i tutaj też będzie czterdzieści pięć stopni, czyli mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym, czyli trójkąt D' D B jest trójkątem równoramiennym, czyli wysokość D D' jest równa przekątnej B D. To jest jedna kwestia. I teraz co możemy zrobić? Tak naprawdę najwięcej możemy policzyć z trójkąta A C C'. My tutaj znamy wysokość. W zasadzie nie znamy, ale za chwilę ją poznamy. Możemy ją policzyć z sinusa. Sinus kąta trzydziestu stopni, czyli sinus tego kąta, to jest stosunek tego, co stoi naprzeciwko, czyli h, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, czyli do przekątnej A C', czyli do ośmiu. Sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga, to jest h do ośmiu. Mnożymy na krzyż, jeden razy osiem to jest osiem, to się równa dwa h. Dzielimy przez dwa, czyli jedno h to cztery. Nasza wysokość ma cztery jednostki długości. Ponadto tutaj też będzie cztery i przekątna B D też będzie miała długość cztery. To już, to jest to, co już wiemy. E, idąc dalej, mamy policzyć pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Wysokość mamy, potrzebujemy krawędzi na przykład D C. E, potrzebujemy długości boku rombu. Romb ma boki wszystkie tej samej długości. Oznaczmy sobie taki jeden bok poprzez małe a. I teraz jak znaleźć małe a? E, zobaczcie, znam jedną przekątną. Cała przekątna ma długość cztery, czyli powiedzmy połowa, bo przekątne przecinają się w połowie, ma długość dwa, tu mam dwa, tu mam dwa. Jakbym znalazł drugą przekątną i wziął jej połowę, to będę miał ten tutaj odcinek, dajmy na to x, odtąd dotąd. I wtedy będę mógł zastosować Pitagorasa. dwa kwadrat plus x kwadrat da nam a kwadrat. No to jak znaleźć przekątną A C? Bardzo prosto, mając już wysokość, możemy na przykład z Pitagorasa tutaj policzyć sobie przekątną, czyli przekątna do kwadratu plus cztery do kwadratu daje osiem do kwadratu. Możemy też to zrobić z kosinusa. Ja tutaj zastosuję kosinusa, żeby wykorzystać funkcję trygonometryczną. Czyli zapiszmy kosinus trzydziestu stopni to jest stosunek naszej poszukiwanej przekątnej Napiszę, niech to będzie przekątna P do ośmiu. Kosinus trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzech na dwa, to jest P do ośmiu. Mnożymy na krzyż osiem pierwiastków z trzech to jest dwa p. Dzielimy przez dwa, P to są cztery pierwiastki z trzech. Skoro cała przekątna to są cztery pierwiastki z trzech, to ten nasz x, czyli połowa przekątnej, to są dwa pierwiastki z trzech. Czyli mamy już połowę przekątnej, odległość stąd dotąd. Teraz możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa i powiedzieć, że dwa kwadrat plus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu daje a kwadrat. Czyli dwa kwadrat dodać dwa pierwiastki z trzech do kwadratu daje nam a kwadrat. Czyli dwa do kwadratu cztery dodać dwa pierwiastki z trzech do kwadratu to jest cztery razy trzy, czyli dwanaście, daje nam a kwadrat. Czyli szesnaście to jest a kwadrat, czyli a to jest cztery lub minus cztery, ale długość boku nie może być ujemna. Czyli mamy długość boku a równą cztery, czyli wszystkie boki podstawy będą miały długość cztery. I teraz możemy już policzyć pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej to są dwa pola podstawy dodać cztery ściany boczne. Napiszę cztery pola boczne. Teraz pole podstawy. Pole podstawy to jest iloczyn przekątnych na dwa, czyli to jest dwa razy ta przekątna krótsza ma długość cztery razy przekątna dłuższa, czyli cztery pierwiastki z trzech na dwa, czyli pomnożyłem sobie przekątne dwa razy przekąt-, iloczyn przekątnych przez dwa. Dodać cztery razy pole boczne. A pole boczne to jest a razy h. A razy h. Pole jednej ściany bocznej to jest a razy h. A znamy, bo a to jest cztery i h też znamy, bo h to też cztery. Podstawiając wszystko mamy, tutaj dwójki się skracają. cztery razy cztery pierwiastki z trzech to jest szesnaście pierwiastków z trzech. Dodać cztery razy cztery razy cztery, czyli mamy cztery do trzeciej, czyli sześćdziesiąt cztery. To jest odpowiedź, to jest nasze pole powierzchni całkowitej graniastosłupa. Odpowiedź szesnaście pierwiastków z trzech plus sześćdziesiąt cztery.